Witam serdecznie, wspinamy się dalej. Za pięć leveli będzie skrzyneczka. I testujemy dalej ten skład, jak sobie będzie radził. Ok, zróbmy takie combo. Całe dwa. Nic nie przyszło ciekawego. Ale teraz już jest ok. Combo cztery. Myślę, że wystarczające, żebym mógł sobie tu pograć. Szkoda tylko, że te czerwone się tutaj nie poskładały. Co ten ciemnopies? Czemu on ani razu nie uderzył? I oczywiście mamy sto procent many, więc nie wahać się, tylko odpalać wszystko jak leci. Znowu nie ma jakiegoś szałowego ruchu pierwszego. No ale dobra, powiedzmy, że jest trzy. Combo trzy. Wiadomo, że fali bossa mamy w komplet, więc można było odpalać jak leci. I też tu nikogo nie zaznaczam, to nie ma żadnego znaczenia na tych etapach. Dopiero na trudnym może, może trzeba będzie kogoś oznaczyć na środku. E, obrona, uzdrowienie czy punkty życia? Oczywiście obrona jest tutaj dla Was najważniejsza. Nie wiem, albo ja jestem ślepy, albo naprawdę nie widzę żadnych fajnych łączeń. No i oczywiście nie chciałbym tracić mm, Hammerklanga. Wiem, że on ma jakby dwie możliwości na przetrwanie. Dobra, to powinno coś tam się poskładać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie w praktyce.
Tu będzie słaby wynik. No, tylko czterdzieści cztery tysiące, a niedawno dostawałem po, pod pięćdziesiąt. Ale nie było, późno dostałem combo, długo grałem mapkę, więc nic dziwnego. Dołóżmy trochę czerwonego. No fajnie, fajne combo się poskładało, wszystko super. Tylko że combo bez ruchu takie nic mi nie daje kompletnie. Ale dobra, widzę chyba coś fajnego. Okej. To mi chyba da dobry wynik. No i o to chodzi. Szybko, z fajnym kombem. Tak można grać. Mm. Teraz tak, wszyscy bohaterowie z, z poziomem many niższym pięćdziesiąt procent to nie, pięćdziesiąt, piętnaście procent redukcji i obrona. Weźmy otrzymywanie redukcji otrzymanych obrażeń. Ale otrzymywanie kumulacji obronnej też nie jest najgorszym wyborem. No niestety teraz już nic ciekawego tutaj nie widzę. Oczywiście zielone nic mi nie dają, ale liczę, że jakieś combo może powpada. Hmm. Kurczę, no nie ma, nie ma szału za bardzo. Ojejku. Znowu to samo, super combo, ale niestety przez, no wiecie co, przez yy, yy, zwój odmiany, więc to mi nic nie daje. Otwórzmy skrzynkę i liczmy, że będzie tam damaszek. Yy. No i cyk. Co tutaj mamy?
No niestety, znowu gówno skrzynka. Kolejna wieża z rzędu. Hmm. Dobra, zobaczmy, co się tu doskłada. Ok, kombo jest bardzo w porządku. To, co się tutaj poskładało, ten diament, to też mnie bardzo kusi, ale, ale nie będę go brał. I co jest grane? Jak sprawdzałem wcześniej atakiem bombowym, to miałem, nic nie mogłem zaznaczyć, a później się okazało, że jeden gościu przeżył. No ale nic, wynik jest ok, więc nie ma czym się przejmować. To mi chyba też da fajne złożenie. Takie, że można spokojnie grać już na samych artach. Pop, Pop Hit ma mega moc, powiem wam tak szczerze. Dobra, i tutaj też powinien mieć wynik powyżej pięćdziesięciu tysięcy. No dobra, ale było blisko. Obrona, atak czy zdrowie? Oczywiście stawiamy na to, żeby jak najszybciej przejść wieżę, więc potrzebujemy atak. Hmm, trochę liczyłem na lepszą planszę. Znaczy, że tam jakieś fajne kombo po prostu podejdzie. Okej, ale tu będzie spoko teraz wybuchnięcie tego diamentu. O Jezus, ale zlamiłem. Ile mu życia zostało?
Póki nie ma tej blokady, wiecie, dostawania many, to się wszystko fajnie gra. Nic, całe combo dwa, na razie trzeba grać. Rozbicie diamentu mi w sumie daje też y, niezłe ruchy, więc zrobimy to. I po krzyku kolejna plansza. Krytyk mana co pięć tur czy uzdrowienie. Jeśli gracie długo, no to weźcie sobie tą manę co pięć tur. Jeśli, jeśli gracie szybko i chcecie szybko kończyć, weźcie sobie krytyk. Mm. Zobaczymy, co mi ten ruch przyniesie. Ok. Combo siedem, jak naj... Combo dziewięć, jak naj... Jezus, jedenaście, co tu się dzieje? Nie wiem, co tu się teraz wydarzyło, ale to powinno być, to powinna być moja najlepsza mapka do tej pory, jaką grałem. A jak będzie w praktyce, to się oczywiście okaże. O jest, dobra. Niepotrzebnie ładowałem Azlara, ale byłem pewien, że trochę mniej tych obrażeń będzie zadanych. O proszę, a jednak, jednak gorsza mapka niż wtedy, co miałem te combo w drugim ruchu. E, dobra, w tym momencie kończymy wieżę. Tutaj chyba od dopiero piętnastego poziomu będzie pięć fal. Jeśli już jesteście tak wysoko, to dajcie mi znać. E, ale wydaje mi się, że to jeszcze pięć dziesięć etapów będzie właśnie za maksymalnie, dla mnie za maksymalnie po pięćdziesiąt tysięcy do zebrania. No ale myślę, że do top sto może mi się uda gdzieś tam wcisnąć.
Jest tak tylko z ciekawości patrzę, czy są już jacyś Polacy, czy już ktoś skończył. Znaczy są, ale, ale to są tacy Polacy, którzy no nie są w stanie jakby się utrzymać już na tych pozycjach. No bo raczej ponad dwa miliony sto dwadzieścia tysięcy trzeba będzie na top sto, więc zobaczymy. Na chwilę obecną chyba koniec, bo, bo nie sądzę, żebym zebrał na tyle, żeby mieć wyzwanie. trzydzieści monet brakuje, więc na pewno jeszcze jedno wyzwanie sobie zrobię, ale nie, nie w tym momencie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się.